Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj będę mówił o Elonie Musku, o niemieckiej partii A F D, o tym, co to za partia, dlaczego Musk jest, Musk ją popiera, dlaczego, jaki byłby skutek, gdyby ona przejęła władzę w Niemczech, skutek dla Niemców, ale przede wszystkim, co najważniejsze, skutek dla Polski. No i teraz yy, pierwsza informacja. Tuż przed świętami Elon Musk stwierdził, iż tylko A F D może zapobiec upadkowi Niemiec, co wywołało burzę w trakcie kampanii wyborczej do Bundestagu. Teraz Musk rozwinął swoje stanowisko w artykule, który chciał opublikować w, w czasopiśmie Welt am Sonntag. No, chciał, to znaczy nie udało się, ale artykuł i tak wszyscy opublikowali na całym świecie. I teraz dwa, dwie informacje wprowadzające. Po pierwsze, co to jest za partia, ta partia A F D? Media te wielkiego ścieku, jak to niektórzy mówią, określają tą partię i w Niemczech, i w Polsce, i na całym, w całej Unii Europejskiej jako skrajnie prawicową, niebezpieczną, szowinistyczną partię. Niektórzy określają ją jako faszystowską. W niektórych landach niemieckich próbowano ją zdelegalizować, co się nie, nie udało. I teraz jaki jest program tej partii? Ja nie będę go prezentował osobiście, sam z siebie, tylko no, prezentując te, tekst Muska, zaprezentuję jego, jego charakterystykę tej partii. No i teraz sam Elon Musk. Ja przez lata byłem bardzo negatywnie do niego nastawiony, teraz zaczynam mieć mieszane uczucia. Byłem negatywnie nastawiony z trzech powodów. Pierwszy powód, że jest to człowiek, który od zera został jednym z najbogatszych ludzi na świecie i to błyskawicznie. I to budzi mój niepokój, dlatego że raczej się nie zdarza, żeby ktoś samodzielnie zdobył takie bogactwo. Zawsze muszą tutaj gdzieś z tyłu stać za nim jakieś ciemne siły, no, masoneria, szatan. Drugie, Elon Musk uchodzi za geniusza, prawda? Dokonał różnych rewolucji technicznych, technologicznych, informatycznych, Zrobił rzeczy, o których innym się nie śniło i te rzeczy wyszły mu no, doskonale. No i tu chodzi o e, samochody, chodzi o kosmos, chodzi o medycynę. E, no i teraz Musk nie ma żadnego wykształcenia, to praktycznie maturzysta, e, bo on zrobił licencjat z fizyki w szkole, którą się nazywa uczelnią, ale w świetle polskich norm to by była taka szkoła jakaś pomaturalna. No i teraz wiedza, którą tam zdobył, no jak się ma do tych wielkich wynalazków z zakresu, no przecież w znacznej mierze fizyki. Do tego potrzebna była wiedza z różnych dziedzin i to wiedza głęboka. I tutaj w jednej z książek o masonerii po, postawiłem <laughs> hipotezę, że Musk podpisał cyrograf, że sam szatan mu e, pomaga. No i trzecia kwestia, która spowodowała, że się nastroszyłem, no to były te, ten wynalazek Muska dotyczący chipu wszczepianego do mózgu. Formalnie to miało być tak, że on miał ten chip, ten pomysł Muska, doprowadzić do tego, że osoby sparaliżowane zaczęłyby chodzić dzięki temu chipowi wszczepionemu do mózgu. Ale yy, Musk dalej prowadził badania nad tym chipem, yy, wszczepił takie chipy świniom. Yy, wszystko, co miało być osiągnięte na podstawie tego badania, zostało osiągnięte, czyli te chipy się sprawdzają, ale Musk poszedł jeszcze dalej i uznał, że z, dzięki temu chipowi można z człowieka zrobić coś z rodzaju nadczłowieka. Dlatego, że można wszczepić taki chip w mózg człowieka, że będzie on miał niesamowitą pamięć, niesamowitą inteligencję i tak dalej, bo będzie miał zewnę- zewnętrzną pamięć, będzie miał zewnętrzny dysk. To znaczy ten chip połączy się z serwerem, połączy się z internetem, czyli informacje gromadzone na tym serwerze, zresztą informacje gromadzone w internecie, tylko na serwerze, no to te najważniejsze i uporządkowane, do nich ten człowiek będzie miał w każdej chwili dostęp w myśli, bez żadnych działań zewnętrznych, w myśli i błyskawicznie, no i będzie miał dostęp do różnych bieżących informacji z zakresu gospodarki, finansów i tak dalej, i tak dalej.
No i Musk mówi, no w ten sposób wyprodukuje geniuszy. No więc to, to wzbudziło moje zastrzeżenia, tym bardziej, że można sobie uświadomić taką sytuację, że jeżeli chip będzie połączony z serwerem, z internetem, no to może być to i w drugą stronę. I wyobraźmy sobie taką sytuację, kiedy ktoś jedzie jakąś krętą drogą z prędkością ponad sto kilometrów i ktoś inny, kto panuje nad tym chipem w jakiejś mierze, chce go zabić, wysyła pewien sygnał. Wystarczy, że w wyniku tego sygnału będzie no, znaczne rozproszenie uwagi i ten człowiek w tym samochodzie zginie. Będzie można go zabić, będzie można go też, jeżeli można z człowieka sparaliżowanego zrobić człowieka, który może się poruszać, to przez, przez ten chip, to można przez taki chip zrobić z człowieka, który nie jest sparaliżowany, nagle na chwilę człowieka sparaliżowanego, czyli można osiągnąć władzę nad drugim człowiekiem. Więc to wszystko mi się nie podobało i zaliczyłem Muska do grona pomocników szatana na ziemi. No i jakie było moje zaskoczenie, kiedy dowiedziałem się, że Musk nagle zaczął rękami i nogami, i swoim majątkiem i swoimi mediami popierać Donalda, yy, <laughs> chciałem powiedzieć Tuska, Donalda Trumpa. Yy, no i, i wszedł do jego rządu. No i teraz wypowiada się jak prawicowy polityk. Nadaje na tych samych falach jak Trump. I zrobiłem nawet taki program, w którym zadałem pytanie, czy to przypadkiem nie jest jednak piąta kolumna w rządzie Trumpa, w otoczeniu Trumpa. W poprzedniej kadencji Trumpa takich agentów było sporo, między innymi sekretarz skarbu Mnuchin, bliski współpracownik Sorosza, Iwanka, córka Iwanka i jej mąż, którzy też związani z Sorosem i jeszcze na dodatek z Chabad Lubawicz. Więc być może, że tutaj Musk, no na razie Musk będzie taką piątą kolumną, z tym, że na razie tego nie widać, absolutnie tego nie widać. No i bardzo ciekawe jest ten, ta ocena dokonana przez Elona Muska tej partii A F D. No i teraz yy, od razu powiem, yy, dlaczego tutaj ważne, ważne to jest dla Polski. Dlatego, że Musk twierdzi, że ta partia i tylko ta partia może doprowadzić Niemcy do potęgi, do tego, że z powrotem one staną się silnym państwem, o silnej gospodarce, o silnej władzy politycznej, o wielu możliwościach. No i teraz takie Niemcy dla nas nie są korzystne. Im słabsze Niemcy, im większy kryzys gospodarczy, im większe rozprężenie w polityce, im więcej głupot w tej polityce niemieckiej, tym lepiej dla Polski. Słabe Niemcy, słaba Rosja, <laughs> słaba Francja, to jest nasz interes. No a Dlaczego Musk uważa, że partia A F D uczyni z Niemiec na powrót mocarstwo? Oto co pisze. Niemcy stoją w krytycznym punkcie. Ich przyszłość chwieje się na krawędzi gospodarczego i kulturowego upadku. Jako ktoś, kto poczynił znaczące inwestycje w niemiecki przemysł i krajobraz technologiczny, uważam, iż mam prawo otwarcie mówić o jego politycznym kierunku. Alternatywa dla Niemiec, A F D, jest ostatnią iskierką nadziei dla tego kraju. Oto powody. Ożywienie gospodarcze. Niemiecka gospodarka, niegdyś motor Europy, dziś tonie w biurokracji i przytłaczających regulacjach. A F D rozumie, że wolność gospodarcza nie jest tylko pożądana, ale wręcz konieczna. Jej podejście do redukcji nadmiernych regulacji państwowych, obniżania podatków i deregulacji rynku odzwierciedla zasady, które uczyniły Teslę i SpaceX sukcesem. Jeśli Niemcy chcą odzyskać swoją przemysłową potęgę, potrzebują partii, yy, która nie tylko mówi o wzroście, ale także podejmuje konkretne działania polityczne, aby stworzyć środowisko, w którym przedsiębiorstwa mogą się rozwijać bez silnej ingerencji państwa. Zgoda, to jest dobry program i taki program przydałby się Polsce. Ale Polsce by się przydał, natomiast Niemcom się przyda, tylko że to spowoduje, że Niemcy będą dla Polski większym zagrożeniem niż są. Migracja i tożsamość narodowa. Niemcy otworzyły swoje granice dla bardzo dużej liczby migrantów. Choć uczyniono to z humanitarnych pobudek, to doprowadziło to do znacznych napięć kulturowych i społecznych. A F D opowiada się za kontrolowaną polityką migracyjną, która priorytetowo traktuje integrację oraz zachowanie niemieckiej kultury i bezpieczeństwa. Nie chodzi tu o ksenofobię, ale o to, by Niemcy nie utraciły swojej tożsamości w pogoni za, w pogoni za globalizacją. Naród musi zachować swoje fundamentalne wartości i dziedzictwo kulturowe, aby pozostać silnym i zjednoczonym. No zobaczcie, Państwo, Musk tu głosi takie no, prawdziwie prawicowe poglądy, można powiedzieć narodowe poglądy. No tylko tyle, że w wypadku Niemiec yy, utrata tożsamości to jest nasz interes, a yy, odzyskanie tożsamości to jest zagrożenie dla Polski. Energia i niezależność. Yy, Polityka energetyczna obecnej koalicji jest nie tylko kosztowna ekonomicznie, ale także geopolitycznie naiwna. To się należy zgodzić, prawda?
Europa nie uratuje swoimi działaniami czystości powietrza, klimatu na ziemi, bo Europa to malutki fragmencik ziem i ludzkości. Decyzja Niemiec o rezygnacji z energii jądrowej i jednoczesnym poleganiu na węglu, no ciekawe, imporcie gazu oraz niestabilnej energii wiatrowej i słonecznej bez odpowiednich magazynów energii uczyniła kraj podatnym na przerwy w dostawach prądu. To jest ciekawe, że Musk promuje, mówi o poleganiu na węglu, ale promuje też energię jądrową. <clears throat> I tu dalej pisze Musk. A F D prezentuje pragmatyczne podejście do kwestii energetycznych, opowiadając się za zrównoważoną strategią. Mam nadzieję, że rozważą rozwój bezpiecznej energii jądrowej w połączeniu z magazynami energii, aby stabilizować duże wahania w zużyciu prądu, ponieważ jest to oczywiste rozwiązanie. No i teraz tutaj mi się akurat nie podoba te rozwijanie energii jądrowej, bo to, co działo się na Ukrainie, potwierdza tylko ten fakt, że elektrownie jądrowe mogą stanowić straszliwe zagrożenie, nawet wtedy, kiedy ich budowa, konstrukcja, technologia są całkowicie bezpieczne, bo no jak już dzisiaj wiemy, w każdej chwili może grozić Europie wojna i teraz ktoś uderzy w elektrownię jądrową. Niech będzie, że uderzy w elektrownię jądrową w Niemczech, a nie w Polsce, ale skutki bardzo negatywne będą również dla Polski. Realizm polityczny. Tradycyjne partie w Niemczech zawiodły. Ich polityka doprowadziła do stagnacji gospodarczej, napięć społecznych i erozji tożsamości narodowej. A F D, mimo że jest określana jako skrajnie prawicowa, prezentuje realizm polityczny, który trafia do wielu Niemców mających poczucie, że ich problemy są ignorowane przez establishment. A F D porusza aktualne problemy bez politycznej poprawności. To jest bardzo ważne. Która często przysłania prawdę. Prawda? Ta polityczna poprawność ewidentnie przysłaniała prawdę PiSowi, a P O przysłania prawdę sto razy bardziej. Przedstawianie A F D, i tu ciekawostka, proszę Państwa, przedstawianie A F D jako skrajnie prawicowej jest wyraźnie błędne, biorąc pod uwagę, że Alice Weidel, przewodnicząca partii, ma homoseksualną partnerkę ze Sri Lanki. Czy to brzmi dla was jak Hitler? Proszę was. Znaczy chodzi o to, że no jak się oskarża A F D o nazizm, to ten moment nie, nie pasuje, prawda? No i punkt, innowacja i, i no i teraz tak, ktoś powie, no prawicowa partia. Jaka ona tam prawicowa? <laughs> Tak naprawdę. Nawet, ani skrajnie prawicowa, ani prawicowa. Innowacja i przyszłość. Znaczy, ja bym powiedział, że to partia A F D to partia działająca w prawdziwym, dobrze pojętym interesie Niemiec. Tylko że prawdziwy i dobrze pojęty interes Niemiec, oczywiście przez Niemców, jest czymś, co jest sprzeczne z polskimi interesami. Innowacja i przyszłość. Zbudowałem swoje firmy, pisze Musk, na zasadzie, że innowacja wymaga uwolnienia od niepotrzebnych ograniczeń. Wizja, wizja A F D jest zgodna z tą filozofią. Partia ta opowiada się za reformą edukacji, która promuje krytyczne myślenie zamiast indoktrynacji. No u nas lewica w szkolnictwo wprowadziła indoktrynację do potęgi zamiast krytycznego myślenia, więc to taki punkt programu przydałby się i w Polsce, którejś partii. Partia ta opowiada się za reformą edukacji, która promuje krytyczne myślenie zamiast indoktrynacji oraz wspiera sektory technologiczne będące przyszłością globalnego przywództwa gospodarczego. No i tutaj się tego, dlaczego Muskowi zależy na tym, żeby Niemcy były, należały, miały globalne przywództwo gospodarcze. Dla nas to, no, dlaczego jemu zależy, nie wiem. Niby działa w interesie Stanów Zjednoczonych, czy, czyżby interes Stanów Zjednoczonych w jego widzeniu, być może w widzeniu Trumpa, polegał na tym, że e, współpracuje z silnymi Niemcami w Europie, które Europę trzymają w garści. Dla nas to nie są dobre, dobre rzeczy. Tym, którzy potępiają A F D jako ekstremistyczną, mówię, nie dajcie się zwieść etykietom, przyjrzyjcie się jej polity-, polityce, planom gospodarczym i wysiłkom na rzecz zachowania kultury. Niemcy potrzebują partii, która nie boi się kwestionować status quo, która nie jest uwikłana w politykę przeszłości. A F D może uchronić Niemcy przed staniem się cieniem samych siebie. Może poprowadzić kraj ku przyszłości, w której dobrobyt gospodarczy, integralność kulturowa i innowacje technologiczne nie będą jedynie marzeniami, ale rzeczywistością. Niemcy zbyt wygodnie rozsiadły się w przeciętności. Czas na odważne zmiany. A F D jest jedyną partią, która może otworzyć tę drogę.
I to brzmi bardzo niebezpiecznie dla Polski, ta ocena A F D dokonana przez Muska, no i fakt, że on to popiera, że chce, żeby Stany Zjednoczone to popierały. Natomiast dużo tutaj rzeczy, których możemy się uczyć, prawda? Możemy to y, zamienić, prawda? Y, Polsce potrzebna jest partia, która, która może uchronić Polskę przed staniem się cieniem samej siebie, y, która może poprowadzić kraj ku przyszłości, w której będzie dobrobyt gospodarczy, integralność kulturowa i innowacje technologiczne nie będące jedynie marzeniami, ale rzeczywistością. Polska zbyt wygodnie rozsiadła się w przeciętności. Czas na odważne zmiany. Nowa partia w Polsce mogłaby otworzyć tę drogę, <laughs> prawda? Można by to tak, tak odczytać. I tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.